Wojciech Czyżewski, prezes zarządu spółki Fabryka Pełna Życia, odpowiedzialnej za powstanie nowego centrum Dąbrowy Górniczej, jest gościem Dziennika Metropolii. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie prezesie, to był koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, przed pandemią. Niewiele o niej wiedzieliśmy jeszcze wtedy, nikt się tego nie spodziewał. Prezydent Bazylak mówi, za dziewięć lat będziemy tu mieli nowe centrum Dąbrowy Górniczej. Potem stało się to, co się stało. Więc niech pan powie, czy to jest ciągle aktualny kalendarz.
E, tak, tak. Ja jakby tutaj pod tym względem się nic nie zmieniło. Zresztą ta perspektywa dziewięcioletnia, no to ona jest dosyć długa, biorąc pod uwagę, że e, prezydent Bazylak mówił to na progu roku e, dwa tysiące dwudziestego, więc do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. E, to jest, to jest aktualny kalendarz, jak najbardziej.
Żadnego poślizgu, żadnej zadyszki ten plan, głównie w jego finansowej um, sferze, nie złapał?
E, nie, nie, nie potrafię jednoznacznie na to pytanie odpowiedzieć, bo oczywiście, że złapał, dlatego że w ubiegły rok wiele zmienił i także musieliśmy my zmienić podejście do tego projektu. To wymagało naprawdę sporego zaangażowania i, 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 i dużo musieliśmy się tutaj nad tym napracować. Zresztą w ubiegłym roku miały się, miało dojść do pewnych rozstrzygnięć, na przykład jeżeli chodzi o dostęp do, do funduszy zewnętrznych, do środków europejskich. To się nie stało. Wobec tego i nasz projekt musiał podlec, czy podlegał modyfikacjom. Natomiast no, cały czas funkcjonujemy i po tych zmianach, których dokonaliśmy, one głównie dotyczą znaczniejszego udziału inwestorów prywatnych tutaj w tym przedsięwzięciu po, pod nazwą Fabryka Pełna Życia w Dąbrowie Górniczej czy Nowe Centrum Dąbrowy Górniczej, ale z mojej perspektywy temu projektowi może to wyłącznie wyjść na, na zdrowie, na dobre.
Spółka, która zawiaduje tym projektem, jest spółką municypalną i umowa była i chyba jest ciągle taka, choć pan to sprostuje, jeśli się mylę, że miasto odpowie za, no, za uzbrojenie generalnie tego, tego miejsca na ziemi, za drogi dojazdowe, za parkingi. Tam się zmieniły priorytety jakoś w związku z tym, że no, miasto pewnie też jest w innej finansowo sytuacji?
Tak, miasto jest w innej sytuacji finansowej. Co do kwestii uzbrojenia dróg i całej infrastruktury, to to się właściwie dzieje w tej chwili, bo ja przypominam tylko, że projekt Fabryka Pełna Życia jakkolwiek zaczął się od myślenia o, o tym konkretnym miejscu, w którym ja się teraz znajduję, czyli od terenach po, czy, czy budynkach po dawnych zakładach D E F U w Dąbrowie Górniczej, no to bardzo szybko w wyniku konsultacji społecznych, analiz okazało się, że żadne centrum tutaj nie powstanie, Tak długo, jak długo nie zmieni się infrastruktura dookoła. I to się w zasadzie teraz dzieje. Infrastruktura dookoła się zmienia. Kilkaset metrów od miejsca, w którym ja się znajduję, powstanie nowe centrum, powstaje nowe centrum komunikacyjne, powstają nowe drogi, powstają nowe rozwiązania komunikacyjne łączące wreszcie w sposób bezkolizyjny północną i południową część Dąbrowy Górniczej. Za chwilę, za chwilę jeszcze, może w tym roku, jak nie w tym, to, to, to na początku przyszłego, rozpocznie się kolejna duża inwestycja infrastrukturalna dotycząca głównej osi tramwajowej, czyli głównej osi komunikacyjnej w Dąbrowie Górniczej. I wtedy się okaże, że Fabryka Pełna Życia znajduje się dokładnie w centrum tego miasta i jest świetnie skomunikowana nie tylko z całą Dąbrową Górniczą, ale także z miastami ościennymi. Co do infrastruktury tutaj na miejscu, no to pewne działania już zostały zrealizowane. Przecież my tutaj dysponujemy częścią infrastruktury. Powstał pierwszy zrewitalizowany obiekt, w którym ja się teraz znajduję. W ubiegłym roku doprowadziliśmy infrastrukturę po to, żeby na przykład tymczasowe punkty gastronomiczne mogły tutaj funkcjonować. Wyburzyliśmy część obiektów, więc to nie był taki stracony rok. Wolałbym, żebyśmy, żeby nam się w tym dwa tysiące dwudziestym udało zrobić więcej, ale biorąc pod uwagę zewnętrzne okoliczności, uważam, że dalej jesteśmy w tym harmonogramie, oczywiście z pewnymi, z pewnymi modyfikacjami, które kiedyś tam na samym początku ustaliliśmy. Pan pyta o udział miasta. Na początku perspektywy były takie, że spółka Fabryka Pełna Życia będzie spółką rewitalizacyjną, ona działa w formule non-profit i miała za zadanie za środki pozyskane z realizacji tej inwestycji rewitalizować Dąbrowę Górniczą, bo potrzeby poza, poza tym centrum ścisłym, w którym się ten teraz znajdujemy, są ogromne, zresztą jak w każdym tego typu mieście. Te modyfikacje, dla mnie najistotniejsze jest to, żeby zarządzać tym projektem w taki sposób, żeby on był stabilny ekonomicznie. To znaczy, wie pan, nie jest sztuką wybudować muzeum, salę koncertową czy cokolwiek innego. Sztuką jest zrobić to w taki sposób, żeby wiecznie do tego nie dokładać, bo na to są czasami gminy w jakiś sposób skazane. Więc my jakby od samego początku tego projektu też szukaliśmy takiego modelu finansowego, który pozwoli na utrzymanie, a no właśnie tej infrastruktury przestrzeni publicznych w przyszłości przez podmiot tym projektem zawiadującym. I teraz skurczyliśmy, można tak powiedzieć, ten projekt do takiej wielkości, która dalej pozwoli nam w przyszłości na, na taką ekonomiczną stabilizację, tak żeby nikt po prostu z zewnątrz, nikt, nikt czytaj gmina Dąbrowa Górnicza, nie musiała do tego dokładać. Oczywiście jeśli chodzi o kwestie infrastrukturalne, no to tutaj też jest po stronie gminy wielkie zadanie, ale my się staramy Na, naprawdę się staramy i uważam, że tutaj prędzej czy później pozytywne rozstrzygnięcia w tej sprawie zapadną. Staramy się, żeby to jednak zrealizować za środki zewnętrzne z regionalnego krajowego programu.
Panie prezesie, właśnie, skoro przy tym,
Mhm.
aby taka instytucja nie była takim workiem bez dna, do którego cały czas trzeba dokładać, trzeba spowodować, aby zobaczył ją biznes, bo to on będzie, jak rozumiem, utrzymywał to przedsiębiorstwo i, i tą przestrzeń publiczną.
Mhm.
Tylko centrum miasta nie da się zadekretować. To ludzie muszą być przekonani do tego, że to jest miejsce, w które warto przyjechać, w którym warto być, czy bywać właściwie. Jaki jest na to plan?
To jest plan, który my realizujemy od dwa tysiące szesnastego roku. To znaczy my równocześnie komunikujemy się z biznesem, o którym pan wspomniał, bo przecież uczestniczyliśmy chociażby w Europejskim Kongresie Gospodarczym w ubiegłym roku, gdzie, gdzie przeprowadziliśmy cały szereg ciekawych rozmów. Planujemy teraz kontaktować się z tym biznesem, bo stoimy u progu, u progu komercjalizacji tego przedsięwzięcia, więc jakby to jest też takie główne na, na ten rok zadanie, albo jedno z ważniejszych. Ale równocześnie przekonujemy Dąbrowian, a nie tylko Dąbrowian, do tego, że to miejsce jest centrum Dąbrowy Górniczej. Chcę powiedzieć, jest centrum Dąbrowy Górniczej, dlatego że wiadomo, że był, rok ubiegły był specyficzny, ale nawet w tym specyficznym ubiegłym roku e, zrealizowaliśmy tutaj ponad sto wydarzeń. W tych wydarzeniach uczestniczyło piętnaście tysięcy ludzi, przy całych ograniczeniach związanych z, z, z kwestiami pandemicznymi, czy, czy też związanymi z obostrzeniami, które się z, z tym wiążą. Więc, więc jakby to miejsce jest dla Dąbrowian i, i to dla Dąbrowian tak rozumianych jak na początku, kiedy to zaczynaliśmy konsultacje społeczne w każdym wieku, o różnorodnych zainteresowaniach. I, no i chcemy pokazać, że, że, że warto tutaj bywać, że to jest miejsce, w którym naprawdę może być, no.
Panie prezesie, ale pewnie pan to, to zdanie podzieli. Ten projekt może nie mieć sensu, jeśli będzie pomyślany tylko dla Dąbrowian. On tak nie może być pomyślany. To musi być miejsce dla, dla przyjezdnych również, jak rozumiem.
Nie, on tak nie jest pomyślany. On tak nie jest pomyślany, bo my to traktujemy jako miejsce, które może stać się jedną z atrakcyjniejszych przestrzeni w regionie. I, i jeśli ono ma jakiś charakter, to regionalny. Rzeczywiście tak. To znaczy na początku, ja, ja, ja cały czas jakby opowiadam tą historię, ale na początku muszę powiedzieć, że kiedy zapadły decyzje związane z infrastrukturą, z budową centrum komunikacyjnego, no szybko wyliczyliśmy, że z Dąbrowy Górniczej do Katowic pociągiem jedzie się dwadzieścia trzy minuty. Dokładnie tyle samo jedzie się w przeciwnym kierunku i to napawa nas sporym optymizmem. To znaczy, <laughs> jeśli tak...
No właśnie, panie prezesie, to na chwilę się tu zatrzymajmy. Mówi pan, że ta droga jest taka sama w jedną i w drugą stronę. To fakt. Tylko jaki, jak pan sobie wyobraża przewagę tego miejsca w Dąbrowie Górniczej nad, nie wiem, umowną Mariacką w Katowicach? Tak, żeby ta droga w, w jedną i drugą stronę jednak nie była taka sama.
Same centrum miasta, zbudowane w pięknym postindustrialnych przestrzeniach. Mamy tutaj przepiękne hale z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, które zostaną zrewitalizowane. To wszystko w oparciu o założenia strategii, którą kiedyś przyjęliśmy. To wszystko w oparciu o założenia szczegółowej koncepcji urbanistyczno-architektonicznej. A zatem pełne zieleni, pełne odniesień do tej dąbrowskiej, zagłębiowskiej, ale także wspólnej dla całego regionu historii, czyli pełne jakby opowieści o tym, czym w istocie jest ten region, bo nie każdy o tym wie, ale w Dąbrowie Górniczej jest, jest dzielnica tutaj obok, zaraz Śródmieścia, która się nazywa Reden. I to jest znacząca informacja, więc jakby te, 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 ta, ta historia zagłębiowska, ta historia postindustrialna zostanie tutaj opowiedziana. To miejsce naprawdę, jeżeli zostanie zrealizowane w taki sposób, jaki zostało za, zaprojektowane, to będzie coś na skalę tutaj regionalną niebywałego. Ja podkreślam zawsze, bo dla mnie to, to jest niezwykle istotne, że chcieliśmy tutaj, żeby dominowały jakby dwie rzeczy. Po pierwsze historia, po drugie przyroda, zieleń. E, e, oprócz zieleni woda, bo, bo chcemy też nawiązać do tego, co w Dąbrowie Górniczej jest charakterystyczne, czyli do znajdujących się tutaj jezior. Więc pod tym względem, jeśli chodzi o atrakcyjność tego miejsca, ono naprawdę będzie zbudowane na zupełnie nowych zasadach, to znaczy na zupełnie nowych zasadach. Mówię także o tym na przykład, że, że obiekty biurowe, które tutaj będą realizowane, czy taka, taka wieża biurowa, one wszystkie będą miały ogólnodostępne zielone tarasy, z których będzie można obserwować świat dookoła, łącznie z tymi jeziorami, o których wspomniałem. My też chcemy, żeby w tym miejscu znaleźli się jakby nie tylko dąbrowianie, ale ludzie z trzeciego sektora, którzy będą mogli tutaj się realizować. Wreszcie inwestorzy, wreszcie ludzie, którzy będą tutaj mogli pracować w tych niezwykłych przestrzeniach. Aha, bo pytał pan, czym to się będzie różniło od ulicy Mariackiej. Multifunkcyjnością, wielofunkcyjnością, tak? To będzie takie centrum, gdzie ludzie będą przebywać, bo będą się chcieli ze sobą spotkać i będą mieli na to możliwości wystarczające, tak? Bo, bo będą mogli tutaj przyjść na, na kawę, na ciastko, na piwo, na koncert, bo będą mogli tutaj przyjść po to, żeby pooglądać tą przestrzeń, żeby się dowiedzieć o historii Zagłębia Dąbrowskiego, nomen omen Dąbrowskiego, bo będą mogli tutaj, bo będą mogli tutaj przyjść na zakupy, bo będą mogli tutaj spędzić czas na, uwaga, bo to też jest niezwykle istotne, na pierwszym tego typu rynku, e, przynajmniej w Polsce, zielonym, trawiastym. To jest pewnego rodzaju symbol tego miejsca. To jest kwadrat sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery.
No właśnie, panie prezesie, bo, bo są, są takie, są takie miejsca w nieodległej Europie, tak to nazwijmy, bo na przykład w Berlinie postindustrialne dzielnice, w których młodzież, młodzież się znakomicie odnajduje. Tylko aby tam wyjechać, trzeba było zbudować coś na kształt takiego snobizmu, zdrowego snobizmu, po prostu uznania, że tam wypada bywać. Ma pan plan na to, jak przekonać do takiego snobizmu albo go zbudować u młodych ludzi, że no, no wypada bywać w fabryce pełnej życia, bo to jest trendy, bo to jest sexy, bo, no bo trzeba tam być.
Też o tym muszę wspomnieć. To jest też taki plan, który realizujemy od dwa tysiące siedemnastego roku. W dwa tysiące siedemnastym roku po raz pierwszy Dni Dąbrowy Górniczej zostały wzbogacone o tak zwaną alternatywną scenę Fabryki Pełnej Życia. I ja jakby nie, nie, nie wnikając w to, jak to się robi, prawda, no bo to byli oczywiście inni wykonawcy, inny anturaż, w tych post, postindustrialnych przestrzeniach nagle się zobaczyli ludzie. Ja z wieloma z nimi rozmawiałem i oni mówili, to jest, wierz mi, po raz pierwszy jestem na czymś, co się nazywa Dni Dąbrowy Górniczej. I, i, to, i, to czas, i to wielokrotnie byli, oczywiście przyciągnę, przyciągnęli wykonawcy tacy jak Organek, e, e, Fisze M A D Tworzywo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, e, natomiast też, też zagraniczni Sofa Surfers e, tutaj, tutaj grali, e, ale, ale, ale odnaleźli się w tym miejscu. Zobaczyli, że to jest miejsce inne od tego, co nas do, dookoła otacza. I to się buduje latami, żeby była sprawa jasna. My też w tym roku mamy plan na to, żeby w każdy weekend coś tutaj się działo, czyli albo koncerty D J-skie, albo koncerty zespołów, letnie kino plenerowe, targi różnego rodzaju, spotkania autorskie i tak dalej, i tak dalej. Ja zakładam, że, że pandemia się skończy, mam nadzieję, tak, na przełomie maja i czerwca i pokażemy w tym roku, że jesteśmy w stanie wrócić do tej energii, którą, do, do tej energii, którą ta przestrzeń miała w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ale odnaleźć się w tym nowym, takim już bardziej uporządkowanej przestrzeni.
Panie prezesie, jeżeli pan ma rację, ja zakładam, że tak i że pandemia rzeczywiście jest w odwrocie i że to jest kwestia tych dni, które pan opisał, to mamy tygodnie, czy macie tygodnie, najwyżej tygodnie, na to, by pokazać, ile życia jest w fabryce pełnej życia, ile jej będzie w tym roku, bo to jest, rozmawiamy w bardzo kluczowym momencie. Trzeba nabrać rozpędu i będzie duża konkurencja prawdopodobnie wśród miast, które chcą ściągnąć po tej długiej przerwie do siebie ludzi. Więc ile będzie życia w tej fabryce w tym roku?
To jest też chyba, to jest też chyba, zakładam, że będzie go tyle, ile tylko jesteśmy w stanie, znaczy, że, że będzie go dużo, że będzie tego życia dużo i ono będzie różnorodne i ono, i ta przestrzeń się odkryje, bo na przykład przed pandemią został oddany do użytku ten budynek, w którym ja się teraz znajduję, to jest warsztat Fabryki Pełnej Życia. To jest miejsce, w którym można dzisiaj realizować koncerty dla około czterystu osób. Takiego miejsca w Dąbrowie Górniczej nie było w świetnych postindustrialnych przestrzeniach i my zorganizowaliśmy tylko kilka koncertów na otwarcie, <laughs> po czym musieliśmy ten obiekt zamknąć tak naprawdę. Więc zainteresowanie było, zainteresowanie było ogromne. Teraz wracają do nas zainteresowani, więc, więc pewnie życia będzie, będzie sporo. Oczywiście, że jest konkurencja dookoła. Ja sobie zdaję z tego sprawę i, i ta, ta konkurencja jeszcze w dodatku jest dosyć taka silnie osadzona w tych miejscach, w których, w których wcześniej była. A my wszystko musimy opowiadać od, od nowa. My musimy się starać dwa razy bardziej i to, to zamierzamy, to zamierzamy rzeczywiście robić, ale muszę powiedzieć tak, ja w ubiegłym roku, to był chyba wrzesień, ze znajomymi, dokładnie z Katowic, przyjaciółmi tutaj staliśmy, grała, grał jakiś, jakiś koncert i to też trzeba na to zwrócić uwagę. My to, to miejsce mamy oświetlone, tutaj stoją parasole, leżaki, no wygląda to, jak to niektórzy mówią, zacnie. Ludzi było tyle, ile było, to był wrzesień, więc już było tak trochę chłodno i, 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 i dlatego tej, tej, jakby tej publiki nie było za wiele, ale oni mówili, słuchaj, gdyby to miejsce stało, znajdowało się gdzieś w jakimś dużym mieście, to miałbyś tutaj full ludzi. I ja sobie pomyślałem, no tak, tylko że jakby ich nie mam, tak, bo jestem cały czas na początku, cały czas muszę tutaj tych ludzi do siebie ściągać i proszę mi wierzyć, dużo czasu poświęta, poświęcamy temu, żeby sprawić, żeby ono było jeszcze bardziej atrakcyjne. Czasami to się robi drobnymi krokami przy użyciu niedrogich środków, typu oświetlenie kolejnej fasady budynku, typu stworzenie jakiejś przestrzeni z, z, z kwiatami, gdzie będzie można zrobić ciekawe zdjęcie do Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Znaczy chcę, typu łąka, prawda, która się pojawiła na kwietna, która się pojawiła na miejscu po wyburzonym biurowcu. I, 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 i chce, chcemy tutaj ludzi, chcemy tutaj dużo życia, ale też nie chcemy, żeby to było takie imprezowe miejsce, bo na przykład jedną z atrakcji, którą planujemy na ten, na to najbliższe lato, będą tańcówki wielopokoleniowe, to jest oferta dla osób starszych. Z, Ze współpra- przy współpracy z takim znanym dąbrowskim duetem Dąbrowa Piano Duo zamierzamy organizować koncerty muzyki klasycznej. To także będzie oferta dla innej nieco publiki niż, niż ta zabawowa, rozrywkowa. To jest miejsce, które ma być centrum Dąbrowy Górniczej. Żeby ono mogło być centrum Dąbrowy Górniczej, to ono musi być dla wszystkich. Więc oprócz oferty gastronomicznej, bo o tym nie wspomniałem, tak? E, e, tutaj na stałe będzie się znajdowało pięć gastronomicznych punktów. To jest sporo, biorąc pod uwagę podobne przestrzenie, które znajdują się w kontenerach bądź podobnych miejscach do tego, oferujących oczywiście różnorodną, mających różnorodną ofertę i jeśli chodzi o napoje, jeśli chodzi o, o jedzenie. Więc oprócz tego będziemy organizowali wydarzenia skierowane do ludzi, którzy są aktywni fizycznie, na przykład jogę i tak dalej, i tak dalej. Więc napracować się trzeba, czasu jest mało, żeby to pokazać. Oby nam tylko sprzyjało zakończenie pandemii i pogoda, bo jak pan doskonale wie, bez, bez pogody imprezy plenerowe udają się średnio. Ja mam nadzieję, że że wrócimy też do tego miejsca i wtedy będziemy od pogody niezależni.
Umiarkowanie.
Też ci, którzy zechcą skorzystać z oferty gastronomicznej, też nie będą musieli na, na pogodę specjalnej uwagi zwracać. W każdym razie na pewno każdy znajdzie tutaj coś, coś dla siebie. I planujemy, co jest moim zamierzeniem. Moje zamierzenie jest, czy naszym zamierzeniem, bo nie chcę mówić w swoim imieniu, przecież cały zespół ludzi nad tym pracuje. Naszym zamierzeniem jest to, żeby każdy, kto, żeby jak ktoś nie ma za bardzo pomysłu na, na weekend, <laughs> albo to, to, to pomyślał, aha, no jest fabryka, tam jak pójdę, to na pewno coś ciekawego tam się będzie działo i jeszcze namówię swoich znajomych do tego, żebyśmy tam poszli razem.
Wojciech Czyżewski, prezes zarządu Fabryki Pełnej Życia, był gościem Dziennika Metropolii. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie prezesie.
Dziękuję również. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.